Dzień dobry, cześć. Jadwiga Bielin, rekruter RE/MAX Duo. Zapraszam Cię do oglądania serii filmów, w której opowiem o naszej firmie, o tym, jak zostać agentem oraz odpowiem na najczęściej zadawane pytania podczas rekrutacji. Zapraszam, obserwuj nasz profil. W tym odcinku opowiem Wam o naszej firmie. Firma RE/MAX Duo powstała czternaście lat temu na Podhalu, a działamy w sieci biur nieruchomości działającej pięćdziesiąt lat na rynkach światowych. RE/MAX Duo posiada trzy biura w Zakopanem, w Nowym Targu oraz w Krakowie. Jesteśmy najlepszym zespołem sprzedażowym w RE/MAX Polska. A jeśli chcesz dowiedzieć się kolejnych informacji, czekaj na następny film. I pamiętaj, RE/MAX to lider wśród biur nieruchomości.